Witajcie, z tej strony Momsen, czyli typowy Metinczyk, a w tym odcinku Let's Playu, czy jak wy to tam nazywacie, pokażę wam, jak się kopiuje itemy. I tak, to nie jest nowość, to jest kwestia zabezpieczeń tylko. I oficjalny Metin polski, globalny po prostu ma lepsze zabezpieczenia, ciężej jest to zrobić, pracujemy nad tym z całą ekipą. Ale dzisiaj wam pokażę, to nie będzie do pobrania jakiś tam program, jakieś tam keyloggery i inne gówna, które tylko wyłudzają wasze yangi, itemy i konta. Więc tak, mamy itemy, które chcemy skopiować. Musimy mieć tutaj wolną przestrzeń, bo w innym przypadku występują bugi, które po prostu w postaci logów wysyłają się do supportu i będziecie mieli z tego raczej przypał, także lepiej sobie tam poogarniać puste pole. Teraz krok pierwszy, robimy screena i wylogowujemy się. Po prostu wylogowujemy się. Krok drugi, wchodzimy w Painta. Ja wiem, jak to brzmi, wchodzimy w Painta. Też byłem w szoku, ale <laughs> gdy to odkryliśmy, to mieliśmy zajebistą bekę, byliśmy tak zdziwieni, że to było tak głupie, że aż działało. Teraz tak, kopiujemy te itemy, które chcemy skopiować. I teraz no, zjebałem, bo ważne jest, żeby to zrobić równo, bo w innym przypadku system, który będzie sprawdzał tego screena, on nie będzie oczywiście w formacie obrazka, on będzie sprawdzał, czy to się wszystko zgadza, więc im lepiej, tym większa szansa na powodzenie. Wrzucamy sobie te itemki, które chcemy kopiować na te puste pola, które przygotowaliśmy sobie wcześniej. Myślę, że do jakiegoś miesiąca pokażę wam, jak się to robi na globalu. Kurde, nie umiem trafić, bo mam myszkę na łóżku. A, dobra. Nie jest aż takie trudne, wymaga trochę wprawy, albo przynajmniej sprawnej myszy. Więc tak, kopiujemy sobie. Dobra, 3 starczą i tak, jeszcze KDK. Warto to robić na jakiejś nisko levelowej postaci, bo ja dopiero zacząłem i jeżeli ktoś mi tam bana strzeli, to nie będzie szkoda. A itemki wziąłem od Kitty, także całkiem w porządku. Dobra, tak będzie wyglądało nasze EQ po zalogowaniu się. Ale to jeszcze nie koniec oczywiście. Plik zapisujemy jako... Tutaj w nazwie pliku trzeba dać swoje ID z konta, ale bez hasła oczywiście. Momsen6, ja takim ID się loguję. Wychodzimy z tego. Ja to zapisałem na pulpicie, o tutaj. I teraz tak, otwieramy to za pomocą notatnika. Tutaj wyświetlą się jakieś znaczki.
No, ja mam brak odpowiedzi tutaj, ale chyba dlatego, że mam przeciążony trochę komputer przez program do nagrywania i jeszcze niespecjalnie ostatnio go czyściłem, także będziemy musieli chwilę poczekać. Tak, i zjeżdżamy na sam dół tych wszystkich znaczków. Tam nic ciekawego nie ma, bo to jest wszystko zakodowane. I tutaj wpisujemy item, myślnik 1228, średnik i tutaj po spacji wpisujemy nick naszej postaci, na której to właśnie pokopiowaliśmy, czyli u mnie momsen, momsen. Tak, przecinek i zapisujemy. Tak, zapisujemy. Czekamy sobie chwilę. Brak odpowiedzi, komputer spoko. Już się coś dzieje, już się coś dzieje. O, jest. Teraz zmieniamy nazwę pliku na momsen6 net. Tak, na pewno chcemy. Teraz ten plik kopiujemy. Wchodzimy na nasz serwer, czyli baria w tym przypadku. Wchodzimy na pack. Tutaj są pliki, które będą skanowane. I wklejamy to. Nie możemy wyłączyć Metina całkiem, bo przy włączeniu on będzie wykrywał pliki, których tam nie ma być, a nam na tym zależy, żeby po prostu nie usuwał nam zbędnych plików, więc tak to zostawiamy. I teraz logujemy się do Metina. Monsen6, tak jak wspominałem, hasła wam nie podam. I tak. 20 level. Drom mi się tam w pokoju obok. Mówiłem, nie drzeć się, nie wchodzić, a się drom, co ja tam zrobię? Chciałem się wyprowadzić. O. Jak widzicie, udało się wszystko skopiować tym razem. Nie zawsze wychodzi, muszę przyznać, i naprawdę liczcie się z tym, że można zostać za to zbanowanym. Ale możecie popróbować sami i napisać też wasze jakieś tam propozycje. No prawdopodobnie ten serwer padnie przez to. Ja mam nadzieję, że się tam support ogarnie i pozabezpiecza serwer dokładnie, ale jak widzicie, sposób działa. Zapraszam do subskrypcji, minusowania i lajkowania albo odsubskrybowania i co, miłej gry na serwerze, który zaraz padnie. Pozdrawiam, typowy Metinczyk, zapraszam na fanpage Strzałeczka.